Taki troszeczkę nietypowy urbex. Oczywiście na nielegalu. Zwiedzanie teatru, ale nie tej części, która jest dla widowni, tylko tej części, która jest dla, dla oświetleniowców. Oświetleniowców, dźwiękowców. Cała techniczna. Tutaj jakie pomosty są robocze nad, nad sceną, nad ławkami. Tylko tu jest wszystko ciemne. Wszyściusieńko jest tutaj czarne. No i nie wiem, czy tutaj zaraz latarka mi się nie zagrzeje. Ale jeszcze były schody piętro wyżej. Także jeszcze pójdę schodkami. Schodkami wyżej. Sprzętu to tutaj jest co niemiara. O, tu fajnie będzie. Co tu może być na górze jeszcze? Skoro scena jest tak nisko, to po co to jest takie wysokie? O, już latarka mi się grzeje, nie wyrabia. Ale jeszcze jest jedno. Jeszcze wyżej można wejść. A tutaj jeszcze są te doświetlacze. A jeszcze jedno piętro wyżej. No i tu oczywiście można obchodzić to dookoła tym podestem. A i tutaj już jest, tu już jest koniec. Tu już cała podłoga jest z kratki. I to już jest ostatnia kondygnacja tego. Zobaczcie, czy to wyjście jest tutaj otwarte. Jak najbardziej. A, no i dobra. I tu już jestem w tym środku, w tym budynku. Uj, miało nie trzaskać. Dobra, to tyle tego, tyle tego teatralnego urbexu dzisiaj.
A tak wygląda scena główna. Tu jest taki ogromny ekran. Tu widownia. Tam jeszcze można za scenę wejść. Tu wszelkiego rodzaju maszyneria, projektory. No i te urządzenia sobie działają, to znaczy drzemią. Aha, jeszcze pokażę. Tutaj tymi dźwigniami opuszcza się poszczególne kotary, które tam są podwieszone. Taka piękna sala. No i jeszcze tutaj mnie nie było. I jeszcze można wejść wyżej. Wygląda to podobnie, tak jak, na, tak jak przy tamtej scenie. Też się obejrzę, czy są jeszcze schodki wyżej. Nie, tutaj nie ma wyżej schodków. Ale może jak przejdę się naokoło, to będą, będą gdzieś tam. Drzwi tutaj. O, a tutaj już normalne korytarze. Dobra, mogę w zasadzie zdradzić lokalizację. To znaczy i tak tutaj nie wejdziecie. Ale tak wygląda szkoła filmowa w Oslo. No i to na razie starczy tego.